Zatem miłość jest najważniejsza. Witajcie, kochani.
Dzień dobry, serdecznie.
Dziś pomówimy sobie o walentynkach. Walentynki to jest takie słodko pierdzące święto.
Pełne plastiku, serduszek, łabądków,
Tak, lizaków i innych pierdoletów, które nikomu nie są do niczego potrzebne.
czerwonych chusteczek i tych strasznych poduszek, które były urocze tylko w podstawówce.
Dużo osób chodzi do na przykład restauracji. Dużo par wybiera się do restauracji lub przyszłych par wybiera się do restauracji.
Uważam, że to nie powinno być święto tylko dla zakochanych w sensie pary, ale też dla przyjaciółek, dla przyjaciół, dla kogoś, kogo kochacie.
Tak, dla bliskich. Jak pięknie powiedziane. <laughs>
Staram się.
Zazwyczaj w taki dzień ludzie wybierają się do restauracji na walentynki,
Na specjalne walentynkowe pakiety.
które są przesłodzone jak cholera. Dzisiaj pokażemy
Alternatywę do spędzania walentynek właśnie w takim bardzo znanym kształcie. Znacie nas i wiecie, że to będzie poradnik jedyny w swoim stylu.
Wam miejsca, które są nieco tańsze, więc każdy z Was będzie mógł się do nich wybrać.
I kultowe.
I można te walentynki spędzić niedrogo, przyjemnie, szybko i wiecie, bez żadnych problemów. A do tego w ciekawym towarzystwie i ciekawym otoczeniu.
Także skoro Julia już zmieniła głos na to, żeby było jeszcze <laughs> zabawniej, to zapraszam do oglądania.
Jeżeli wasza kobieta ma ochotę spędzić walentynki, wy za tym nie przepadacie, ale generalnie, no co macie zrobić? A w portfelu świeci pustkami, w kieszeni pajęczyny,
Poczekaj. A na koncie nietoperze.
to trzeba sobie jakoś radzić. Można to zrobić idąc do kultowych, niedrogich knajp, kultowych miejsc w Warszawie, bo mówimy tu dzisiaj o Warszawie,
Za to będą to miejsca z charakterem, będą to miejsca z duszą. Nie najmłodsze, ale na pewno smak i to, co wam zaoferują, zrekompensuje tę bidę
z nędzą.
z nędzą.
Miłość jest najważniejsza. To, żeby spędzić razem czas, żeby się dotknąć, żeby się przytulić, żeby popatrzeć sobie w oczy, żeby porozmawiać, żeby popatrzeć w oczy i przytulaniu, po zjedzeniu kolacji, spacerze, zjedzeniu czegoś słodkiego, udać się na przyjemny wieczór przy filmie.
Zresztą pamiętajcie, że to nie tylko w walentynki się kochamy.
Kochać trzeba się przez cały rok.
Kochać to nie znaczy zawsze to samo.
Jeśli wasz partner, partnerka stanowczo cenią sobie rurki z pyszną, słodką, bitą śmietaną, nie możecie w walentynki nie zabrać ich właśnie tutaj.
Na sławne rurki z wiatraka.
Od ponad 60 lat cieszą podniebienia warszawiaków. Od małego do najstarszego, ponieważ bez względu na wiek wszyscy kochają rurki z bitą śmietaną. I jest to też taki deser, wiecie.
Romantyczny i bardzo walentynkowy. Pani zdradziła nam, że w walentynki całe pomieszczenie mierzące może kilka metrów <laughs> będzie w serduszka.
Serduszko.
Rurki te nie były przychylne władzom PRL-u, ale przetrwały. Maszyna, z której wydobywa się pyszna śmietana, przetrwała, ma ponad pół wieku. A do tego miejsce, które miało być zmienione, przetrwało, a rurki nieodzownie związane są właśnie z Grochowem. Rurka kosztuje 3,30, więc zacną panią możecie zabrać na kilka rurek. Jeżeli wasza kobieta podąża za trendami i wie, że lata 90. w modzie, nie możecie nie zabrać jej do tego właśnie miejsca.
Są właśnie dziś
Znajdujemy się na Saskiej Kępie. Na ulicy Francuskiej 33 znajduje się kultowa knajpa, kultowa gastronomia, Pizzeria Renesans.
o jakże epokowej nazwie.
Jest to istotny skansen na mapie kulinarnej Warszawy. Musimy Wam podkreślić jedną bardzo ważną rzecz. Tutaj w tej pizzerii można usiąść w środku i spędzić romantyczny wieczór, trzymając się za dłoń, lub pizzę kupić na kawałki na zewnątrz. Jeżeli kupicie pizzę na kawałki na zewnątrz, nie możecie wejść do środka.
Pod żadnym pozorem.
Są tu również bardzo sławne frytki.
Frytki.
Pamiętajcie, że możecie zawsze kobietę wziąć za rękę i razem z kawałkiem pizzy lub frytkami, lub pizzą i frytkami przeprowadzić do pięknego Parku Skaryszewskiego w Warszawie na romantyczny spacer nad wodą. Tutaj zawsze trzeba troszeczkę poczekać. Renesansie. Ile jest kolejek?
Dwie,
Jedna do frytek.
a druga do pycki. 5,50.
Pepperoni. Jest też hawajska. Dla wielbicieli pizzy, nie pizzy.
Ostatnio widziałam pizzę z truskawkami, więc chyba jest coś gorszego niż pizza z ananasem, a ja lubię pizzę z ananasem.
<laughs> Zazdrości.
3.
No to te sławne frytki. Mała porcja 3,50, duża porcja widelczyk rodem ze smażalni ryb nad morzem.
Trochę więcej. Są pyszne. Ja myślę, że żadna. Ja bym się nie oparła po takich frytkach.
Dokładnie. Jeśli wasza zacna dama uwielbia pepperoni, ale żal jej jeść, gdyż jest to lekko tłusta pizza. Zawsze możecie posilić się typową restauracyjną serwetką i zrobić taki oto myk.
W walentynki na pewno zapunktujecie sobie tym rzeczynem.
Że dbacie o zdrowie i staracie się być fit.
Możecie również zabrać swoją kobietę tutaj do środka, po to, żeby spróbować iście francuskiego przysmaku, czyli cykorii zapiekanej pod szynką, pod beszamelem. No bardzo dobry francuski przysmak, który zjecie właśnie w tym miejscu.
Frytki są mięciutkie w środku, chrupiące z zewnątrz. Pizza.
Cieniutka.
Powiem wam, że to jest najlepsza mrożona pizza w mieście.
Ale chyba w walentynki nie zamierzacie zabierać swojej miłości życia do Pizzy Hut, do Dominium czy do jakiejś sieciówki. Nie, musicie postarać się o coś bardziej oryginalnego. Renesans to są późne lata 90., wspaniały wystrój, ten powiew świeżości.
Wtedy to się kochało. Jeśli jesteście miłośnikami kuchni libańsko-kebabskiej, zapraszamy na róg francuskiej i zwycięzców.
Legendarny już kebab Efes.
Najprawdziwszy kebab w najprawdziwszym lawaszu z mięsem baranim.
Znajdziecie tutaj kuchnię staroturecką. Macie również obok restaurację, w której możecie usiąść i spróbować przeróżne, bardzo dobre dania.
Nasi koledzy twierdzą, że jest jak u mamusi.
Znajomy kiedyś powiedział, że wiesz co, musisz spróbować tego kebaba. On jest jakby ci turecka mamunia zrobiła.
A jakby ci turecka... Tak to mięseczko, tak, mięsunia.
Dokładnie.
Tyśki polecam jeść widelczykiem. Pączki nie.
Jeżeli wasze kobiety kochają nieco cieplejsze klimaty, posiedzieć przy stoliku, potrzymać się za dłoń, niekoniecznie spacerować po chłodzie, możecie je zabrać właśnie tu, do cukierni.
Irena.
Tutaj możecie zjeść wspaniałego pączka ze śliwkowym nadzieniem oraz dużo innych pyszności i łakoci, wypić dobrą herbatę i zapłacić za kawę, herbatę, ciastko i pączka.
22 zł.
Jak widzicie, udana walentynkowa randka nie musi być droga. Ważne, żeby było romantycznie.
Bluzeczka z tego holu. Bardzo piękna.
Hol wyjedzie wam oczywiście, jeśli wasza ukochana połowa gustuje w nieco bardziej retro klimatach i bardzo lubi na przykład zjeść na mieście romantyczne walentynkowe śniadanie lub dzień po walentynkach będzie chciała zjeść pyszne, romantyczne domowe śniadanie.
Retro klimatach.
Wystarczy przyjść na Nowy Świat 39, gdzie znajduje się bar familijny. Bary mleczne powstały w Warszawie już po wojnie.
I większość z nich albo zniknęła z mapy Warszawy, albo została wyremontowana. Familijny trwa od lat.
Jest tu fantastyczny zestaw śniadaniowy, ja go absolutnie polecam. Jest to jajecznica z dwóch jaj na maśle, do tego kajzerka z masłem i żółtym serem i do picia kakałko. My rekomendujemy paszteciki firmowe, dla nich warto tu przyjść.
Można tu zjeść również naleśniki ze śmietaną i z cukrem.
Z serem.
I to jest właśnie kultowe danie w barze familijnym, czyli paszteciki barowe z jajkiem i barszcz.
Barowe.
Jak widzicie, pani jak nalała chochlo, jak wlała, jak rozlała, podała, ręką wytarła.
Proszę.
<laughs>
Spójrzcie. Tutaj jest cebulka z jajkiem na twardo i szczypiorkiem. I taki zestaw kosztuje 8 zeta.
Więc możecie tutaj na randkę śmiało przychodzić. 16 zł za dwie osoby.
<laughs> Wspaniałe to jest.
Polecamy również naleśniki z cukrem i śmietaną.
Z serem.
I z serem. Tak, tak, ser też tam jest.
Pyszne teraz tak.
<laughs> Barszczyk jest nieco dziwny.
Na deser. Świetny.
<laughs> Prawda? Taki słodziutki. Jeżeli wasza druga połówka lubi nieco bardziej dziwne miejsca,
Lub po prostu powrót do czasów studenckich.
musimy wam polecić takie miejsce, które znajduje się w ukryciu Nowego Światu.
Ale wydaje mi się, że każdy absolutnie zna to miejsce i przynajmniej raz nie wyszedł stamtąd trzeźwy, a mowa o pawilonach, które są znane w niektórych kręgach jako pierdolniki.
Od razu kierując się do pawilonów możecie zakupić lubej kwiaty. Tutaj można wypić tanio kielicha albo jakiegoś super ekstra jingle bingle drinka. Można również zapalić sziszę.
Wiecie, jak to jest w ogóle cicho, czysto i pusto w zimie?
Jak nigdy można zjeść jakąś przekąskę. Nie są to może szczyty kulinarnych możliwości.
Ale za to zawsze dobrze wypełnić czymś brzuszek, szczególnie jeśli chce się pić alkohol. Nie pijemy na czczo.
<laughs> Trzeba sobie zrobić dobry podkład.
Started out with half and I flipped it in a double. Started out with half and I flipped it in a double.
It's that time again, we gotta go, go. Take one, then I dash away from Popo.
Yeah.
Snakes around my grass, they want my dodo. But I keep a 40, they don't know, no.
The Henny, you get cold, cold.
I Zunia stanęła akurat pod knajpą odpowiednią do swojego charakteru.
Nie wiem, co tam jest napisane, ale znając ciebie, to nic sympatycznego.
Sama czysta prawda. Zapamiętajcie, pawilony.
Paw i Lony.
It's a lot of things on my mind, yeah. Stacking money like 365. 'Cause this shit is real. Oh, 'cause this shit is real. Oh.
Kolejne warte spędzenia walentynek miejsce. Brzeska 29/31. Ulica, na której znajdują się pyzy i flaki gorące. I tutaj również można zjeść niedrogo. Można również zabrać ze sobą do domu. Nie trzeba jeść na miejscu, bo zazwyczaj nie ma tu miejsca i ciężko jest tu w środku usiąść. Ale jak będziecie chcieli, to zamawiacie, dostajecie w słoiku. Ekonomicznie, ekologicznie. Zakręcany słoiczek możecie zabrać do domu. Pewnego razu już kręciłyśmy vloga i pokazywałyśmy Wam, co jest tutaj do jedzenia, ale też kręciłyśmy vloga i opowiadałyśmy o ulicy Brzeskiej, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to gdzieś tutaj Wam to wyjedzie. Miejsce to ma również oznaczenie, że serwują tu polskie smaki kulinarne. Te pyzy, po które kiedyś przyjeżdżało się, żeby zjeść je na Różycu. Jak widzicie, ciężko się tu dopchać. A jeżeli już ze swoją kochaną pożrecie słoik pyz, flaków śląskich, kopytek, czy czego tam chcecie, to zawsze możecie się w ciągu dnia wybrać właśnie tutaj na bazar i obejrzeć sobie, jak to na walentynki przystało, suknie ślubne, garnitury, bo tego jest tu najwięcej.
I piesi do chrztu.
<laughs> A co tu jeszcze można zamówić?
5 rodzajów klusek, do tego chyba 8 rodzajów omasty. I kosztuje to 14 Z.
Dodam, że jest to niezwykle tanie i wspaniałe miejsce, ale tam można usiąść romantycznie, wypić. Jest tam tak ciasno, że automatycznie przytulicie się ze swoją wybranką lub wybrankiem serca, bo nie ma miejsca, żeby stać daleko od siebie. A jak wyjdziecie z knajpy, to tuż obok jest sklep, gdzie można kupić alkohol, wódka, piwo, wino. Macie również miejsce, żeby zostawić peta przed wejściem do sklepu. La la la. Kiedy waszej lubej zmarzną dłonie.
Niech ogrzeje je. O słoik.
Kulturalnie na wynos słoiczek, cieplutkie, drewniany widelczyk. <laughs> A dupa rośnie. Trochę przewiało te choinki.
Bo one są zawijane.
<laughs> Jest to pub Złoty Król, ale potocznie zwany jest pubem królewskim. Jeżeli wasza ukochana połowa interesuje się filmami, serialami, to nie możecie na randkę walentynkową nie zabrać tej osoby właśnie tutaj. Każdego wielbiciela serialu Na Wspólnej również zapraszam tutaj. I połowy polskich seriali, bo jak wiemy, W Warszawie istnieje tylko kilka lokacji, a ta najważniejsza, główna lokacja znajduje się właśnie w Wilanowie. Wszystkie serialowe i filmowe śluby, większość spacerów bohaterów, imprez, nawet przyjęć ślubnych odbywa się właśnie w tym pubie.
Jeśli w serialu jest jakiś alkoholik, który ma wrócić do nałogu, zrobi to przy barze w tym pubie. Jest tu bardzo przytulnie. Bardzo.
Jest romantyczna koza. Nostra. <laughs>
Bella cosa.
Te stoły tutaj i te krzesła i dosłownie te obramowanie wyglądają tak, jak zawsze. A jeżeli chcecie swojej drugiej połowie jeszcze bardziej zaimponować, wystarczy jej powiedzieć, co Jan III Sobieski kazał robić Marysieńce tuż przed swoim powrotem.
Można też skusić się na coś do jedzenia, ponieważ jest i tatary, i śledzik, i orzeszki.
Jak słyszymy, elementem ukulturalniania się w trakcie walentynek może być ta oto świetlna wystawa z klasyczną muzyką. A jak zaimponujecie, jak powiecie, co to?
Tak, akurat chyba bardzo znane dzieło The Dumpling.
O ile mnie pamięć nie myli, to jest nad pięknym, modrym Dunajem. Co za koszmarki. Ale chętnych nie brakuje. Jakby.
Dobrze, trzeba propagować muzykę klasyczną. Jestem absolutnie za. Wszyscy wiedzą, że romantyczniejszego miejsca niż serduszka w Wilanowie nie ma. W walentynki możecie się tu oświadczyć. Przynajmniej w walentynki kilka lat temu był nawet taki siennik, możecie tam w tym koszyku na ludzi wjechać z wybranką i się jej oświadczyć, lub z wybrankiem i jemu się oświadczyć.
Lub wyrzucić wybranka lub wybrankę z koszyka i most miłości. Nie musicie jechać do Wrocławia, nie musicie iść nawet na Świętokrzyski. Wystarczy przyjechać do Wilanowa i na specjalnych tablicach zahaczyć kłódki. Myślisz, że to oznacza, że tutaj już są dzieci? Jak jest duża kłódka, mniejsza kłódka i trzy małe kłódki. Jeżeli wasza druga połowa jest bardziej wymagająca
Ale nadal retro.
i pragnie iść do restauracji, polecamy wam retro restaurację Lotos. Ona istnieje w tym miejscu od 70 lat. Ma ten sam wystrój, prawdopodobnie tych samych pracowników. To samo pyszne warszawskie menu.
Oni są jak Maryla Rodowicz. Tyle, że ona budzi się tylko na Sylwestra z dwójką. Płaszcze oddane, możemy iść konsumować.
Tu absolutnie wszystko pokryte jest wikliną. Pamiętaj, zakład pracy twoim drugim domem. Myślę, że jak przychodzicie tutaj, to obowiązkowe jest zamówienie tutaj tatara, galarety, sety. A galareta i seta to luneta.
A galareta i dwie sety to lorneta.
Obowiązkowo zamówicie tutaj śledzika. Dodatkowo płatne pieczywko. Ceny umiarkowane, jak na restaurację, nie zubożejecie. Zaimponujecie kobiecie.
Stylem, gustem, charakterem. Kiedyś rozmawiałyśmy z naszym dobrym kolegą, że jakby na pierwszą randkę ktoś cię zabrał do mleczaka albo do jakby miejsca w tym stylu, to po prostu z miejsca jesteśmy kupieni.
Chyba tylko my. To się nazywa porządnie zmrożona wódka.
Ja dla tego przystrojenia gotowa jestem tu przychodzić.
Kaleka ze wschodu, czyli tatar z jednym jajem. To chyba jedyne miejsce, gdzie dostaniecie cytrynę do tatara.
Będzie do herbaty.
No to jest pół na pół, trochę cytrynki, trochę PRL-owskiego octu.
Mhm.
Elegancki. Nasz numerek tu leży. Broń Boże, żeby go zgubić. Śledzik?
Wspaniałe jest.
Że do tego baru przychodzili pracownicy zajezdni autobusowej, bo tutaj niedaleko jest, była, już jej nie ma, ale była kiedyś zajezdnia autobusowa MZK. Przychodzili tu również pracownicy elektrociepłowni Siekierki. Mnóstwo pracowników z Chełmskiej, filmowcy, aktorzy, operatorzy, dźwiękowcy i tak dalej, i tak dalej. Na Chełmskiej swoją siedzibę ma Wytwórnia Filmów Fabularnych i Dokumentalnych Luneta i Meduza.
To jest wytwórnia.
I oczywiście do takiego jedzenia musi być herbata.
Pełne zachwytu opuszczamy Lotos, ale Lotos nie opuszcza nas.
Walentynki możecie zacząć świętować już minutę po 12.
Albo i o północy.
Bo jest w Warszawie taka knajpa dla miłośników chińskiego żarcia, gdzie możecie zjeść w zasadzie 24 godziny na dobę.
Jest to całodobowa, wyjątkowa restauracja znajdująca się w pobliżu stołecznego szpitala na Banacha.
24 godziny na dobę możecie przyprowadzić tu swoją drugą połowę. Ruch jest zawsze, wystrój straszny, jedzenie w sumie powiedziała, że bardzo dobre.
Tak, to
Pełne glutaminianu sodu, ale
bar nazywa się Ban Bin.
minutę po 12 w walentynki, rozgrzać brzuszki, a potem ruszyć na miasto I wybrać którąś z naszych propozycji.
Rozgrzać brzuszki foczką.
O 3 w nocy dalej dostaniecie gorącą, pyszną, świeżo robioną zupę. Nawet dostaniecie ją wtedy, kiedy na zewnątrz będzie minus 40. Kiedyś przy minus 30 stopniach w nocy o 3 z kawałkiem, wracając z pewnej imprezy,
Ja pamiętam jeszcze, jak stały koksowniki na przystankach.
tak.
Jak ja byłam w liceum, takie były mroźne zimy.
Można było tu wejść, pani ogrzewała się petem.
<laughs> Tak jest, no to jest folklor. Pokazujemy miejsca, które są naprawdę kultowe i dzięki nam możecie poznać, jeśli jeszcze ich nie znacie.
Latem czasami nie można się tu dopchać. Wszyscy chcą zeżreć Chińczyka z Banacha. Karta dań. No a w sumie w razie czego jakby wam coś nie podeszło, to szpital macie obok. Mimo że w szpitalu tym są dwa bary, większość pracowników i tak zmierza zawsze do tego Chińczyka.
Foczka za 15 z kurczaczkiem, makaronem ryżowym, prawdziwa fo i słuchajcie, potem to wiaderko świetne jest do wykorzystania na przykład do mrożenia grzybków, które będziemy zbierać jesienią.
Kolejna kultowa knajpa, która ma około 60 lat.
Kafe Mozaika przy ulicy Puławskiej 53. Zaznaczymy, że nie jest to najtańsze miejsce,
Jest to droższe miejsce niż Lotos. Jest odnowione, więc ten klimat jest już trochę inny.
ale nadal designerski, zresztą zaraz wszystko zobaczycie i pokażemy też, co tam możecie zjeść. Ale jest bardzo klimatyczne, jest kultowe, jest na mapie Warszawy od dziesięcioleci.
Mimo że mozaika została odnowiona i w środku wygląda już trochę nowocześniej, trochę inaczej, szyld pozostał ten sam od lat i w hołdzie dla starej mozaiki jest menu, które jest stare, tak zwana stara mozaika.
Oh, I knew you would call back. You must be missing me so bad.
Wzięłaś wódkę. Masz szczęście, że jest po 13, bo pani by ci musiała sprzedać spod lady.
When you left, you said that I don't deserve you, but I can see that you don't wanna lose what we had. Oh, you're the one that I need. Let's just take it slow and just breathe. Loving someone is not easy, you know, but it makes us feel alive. So we go with the flow. Just love me harder, have no mercy on me, just tell me louder. If you're loving me, just love me harder. Have no mercy on me, tell me louder. If you're loving.
Wątróbka ze starej karty i lunch z nowej.
Film zachowany do lunchu.
Herbatka.
Herbatka turecka w szklance.
W takim, wiecie, żeby sobie oczko wydłubać i patrzcie, podstawkę z kawałkiem ciasta.
<laughs> Wydłubującej oko.
Placek.
Deser i herbata.
Poczekaj, bez cukru nie wypiję tego.
<laughs> Klasyczny. Bo teraz to wygląda jak klasyczna puszka coli ze zbiorem cukru na dole.
Słuchajcie, po prostu nie zamieszam, bo wiecie, mój wujek tak sobie herbatę słodził albo kawę, że on sypał 8 łyżeczek cukru, tylko nie mieszał.
Can I tell you what I want? Can I tell you what I need? Can I?
Podają tutaj śledzia a la minóg, czyli absolutny klasyk przedwojennej Warszawy. Przysmak warszawiaków sprzed wojny, który jest fantastyczny. Kiedyś te minogi to były z Wisły, ale teraz na szczęście nie.
To były ciężkie dni, naprawdę ciężkie dni.
Kiedy wszystko ze stołu zjadłaś mi. To były wszystkie miejsca, które polecamy Wam na walentynki. Wszystko dla wszystkich, dla wielbicieli każdej kuchni.
I miłości. Myślę, że to naprawdę fajny wybór miejsc. Myślę, że znajdziecie coś dla siebie, jeżeli postanowicie skorzystać z naszych poleceń.
I oczywiście nie musicie tam iść tylko w walentynki. Te miejsca zapraszają Was serdecznie każdego dnia.
Dajcie znać, na które miejsce wy byście się zdecydowali, gdybyście mieli taką możliwość. Czy znacie te miejsca i co wy polecacie na taki dzień? Co w ogóle myślicie o walentynkach? My was ściskamy jak zwykle gorąco.
Jeżeli podobał Wam się nasz film, to dajcie nam lajka, a jeżeli nas jeszcze nie subskrybujecie, to dajcie nam suba. Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim tym, którzy przychodzą do nas na stałe, stale nas oglądając i ściskamy wszystkich nowych. Pozdrawiamy Was serdecznie, trzymajcie się ciepło. Pa!
Can I tell you what I want? Can I tell you what I need? Just love me harder. Have no mercy on me, just tell me louder. If you're loving me, just love me harder. Have no mercy on me, tell me louder. If you're loving me.